A ta szmata tu jest!
Dobra, jakby co, są tu, są tu, są tu. Może róbmy po prostu to.
Bijemy się czy nie?
Nie.
Nie, bierz mojego blue.
Wiemy no.
Piotrek, setek!
Spierdalamy, spierdalamy. Biorę.
Nie, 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 potrzebuję pomocy, przecież on chce to zabrać.
Pierdolę. W ogóle, jak sądzisz, Piotr, jakie są plusy linii Pantheon Lee Sin? Czy uważasz, że oni są w stanie to wygrać?
Anton Lisy nie wygra.
To jest Lee Sin na A, to ja biję waszego AD carry.
Ja uważam, że mają taki ból, że to jest sranie. No.
No, chodź, zamykamy go.
Ja myślałem, że z junglerem ci napieprzam.
Nice! Dawaj, Stachu, ja cię osłaniam.
Dobra.
Nice!
No i pierdolę.
Jezu, gówna.
Pierwsza gra dzisiaj, ja czuję, że mam drewno w łapie.
Ja czuję, że zapieprzyłem Reda.
Dajwujemy go. Puszuj to.
Kurwa, creep tracę. Idiota.
Panowie, ja zapieprzyłem tej Evelynn Reda, będzie beka.
Stay alert.
Chyba że ona mi zawaliła.
Dobra, walnąłem już sporo tych, dobra, dobijesz, wierzę w ciebie.
Nie dobiję, bo ta gra jest zbugowana.
I am not afraid.
O Boże, no lepiej.
Nie, to są taki tak zbugowany gówno. Czemu ja mając Nimbus Cloaka jestem wolniejszy od gościa, który nie ma żadnego movement speeda?
Oj, jest taka. Biorę plejta! Oj, oj!
Nice!
Galeforce czy Kraken, jak sądzisz?
Nie wiem.
Kraken.
The yoke
Mam Alistara.
Bartek, jak sądzisz, Galeforce czy Kraken?
Wierzę, Piotrek, w to, że jesteś użyteczny i będziesz mnie osłaniać.
Czy Evelynn była na bocie?
Tak.
Tak. Możesz wchodzić do dżungli.
Dobrze, tylko że ona pewnie ma blue, a ja jej zapieprzyłem Reda. I już nie mam czego brać od niej.
A ja mogę się tobą frizować, Piotrek.
Nie mogłem, bym stracił za dużo życia.
Kurwa.
No.
Exploit their mistakes.
18.
Biorę taczkę.
2. Kurwa.
Wiecie, gdzie jest drugi dżungler? Jak ktoś?
O, widzimy go.
Spodziewać, albo się spodziewa może? O, teraz widzimy.
Piotrek, kurwa, <laughs> ja jak na maszynie schodzi od razu, ja też idę, dobra, go.
O. Zamykać ją!
Ja zostaję na nim.
Czemu ta szmata ma tyle farmy?
I will make a difference here.
Przecież ja jej zapieprzyłem reda. Ona musiała mi coś zawalić jeszcze. O, wchodzimy w tę Akali.
Kurwa.
Nie, to jest tragedia.
Ja się spugać.
Daj Ignite'a. Kurwa.
Ja tam biegnę.
Nie, ja chyba cię uratuję, tak, ja cię uratuję.
When I was a child, I was frightened of
Ja trzymam, ja ich trzymam za mordy.
Elo.
Now it's clear only.
Ziomes.
Bardzo dobrze, panowie.
Ja pierdolę!
The void's reach is long.
Jeszcze Kajsa, Ewelina padła.
Mhm.
No.
Nice!
Ja sobie pobiorę klipki. Oj, oj.
I was spared this reason.
Elo.
To jest!
Nie, Bartek mi się nie zmieni.
Ty, co ona zapieprzała farmę z linii? Bo przecież wszystkie moje kampy stoją, a ja jej zajeba jednego, więc co jest?
Only a child, and the enemy came to save
<laughs>
Nie rozumiem.
Hem.
Niestety. Na topa nie zejdę.
Maybe someday they will come to accept.
Chodź, Piotrek, wchodź.
Okej.
For now,
To jest Lee Sin, my się go nie boimy, patrz. Daję im blinda i oni nie wiedzą, co się dzieje.
Lisinka, lisinka, lisinka. Dobrze. Mam już E.
fear the
Biegnę.
Dobrze, daj mu
I 4.
void's sting.
CCK, daj CCK, dobrze, bardzo, Piotrek. Bardzo ładnie, Piotrek, dobrze się spisałeś.
Nice. Piotrek, co ma masę killi.
Essa!
Jaki K?
Dobrze, dobrze, ja się i tak rozkręcam w lejcie. O kurwa, Ewelina.
Idę, idę.
Tak.
Nie, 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 ja się jej boję, albo nie, jednak skoro mam krowę, chodźmy, chodźmy.
Będzie ze mnie.
Nie mogę to atakować przez creepy.
Daj mi się.
To wybacz, Piotrze, nie mogę przez creepy.
<laughs>
Możesz mi zapierdalać
Moje autoataki
W sensie
farmę.
działają w ten sposób, że się na creep...
wiedziałem, że to jest troll, co robię, ale już poszedłem all in.
Monsters are everywhere.
Moje autoataki się wypieprzają na creepach. Siema, Stachu.
No.
<laughs>
Ro! Czekaj, ward. Dobra, nie. Czemu mnie?
O, Stachu mówiłem, że ten, że Gwen pokona Mundo, no i jednak się nie pokonała.
Bo masz mniej życia! Wiem, że to się tak skończy. Czemu to się mogę wrócić?
A jak można przegrać na Mundo, mając Ignite'a?
Bo się leczy chłop. Ten Ignite dla niego to jest jak wykałaczka w dupie. Usiądzie, zaboli, wyjmie, przestanie boleć. Ale dziura pozostanie. Czyli cooldown Gwen na Ignite, bez flasha. Ja pierdolę.
Wróciłem w Wales. O, Bartka inwajdują.
Twoja stara. Tu, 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 ru, tu, tu. Zapierdalam. Tu, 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 ru, tu, tu. Idę.
Get up. Stand firm. Strike hard.
Piotrek, jesteś gotów na engage? Oni wiedzą. Mają warda.
An enemy has been slain.
Chodź na biga. Tam kontrola ustawiam.
This skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Dopiero.
Welina tu jest.
Bo jesteś zamykany, Piotrek?
Nie, on nie wie, że ja tu jestem.
You're nothing.
Kurwa, prawie zrobiłem trika z wizją.
Prey mark.
Co on robi?
Może.
Ty.
Pamiętaj, że Ewelina może gdzieś niewidzialna. O tym mam.
Masz erkę?
O tym warto pamiętać, że ona zawsze gdzieś się może tu kręcić.
Feed the beast.
No patrz na mnie.
Could be its meal.
No właśnie, kurwa.
I can help.
Łącz tutaj Lisina.
A, to jest 4, dobra, to jest 3, 4, 1 chłop.
Watch me.
And four.
Hide me. Mogę się zapytać, ale dobrze.
An enemy has been slain.
<laughs>
Ale s.
That's
Ale... O Boże, teraz jak będzie ten... Jak będzie nagranie, to wszyscy zobaczą, że nie mam tego autosku poda.
Mu zobaczą.
Oj, ale będzie hejt.
Ale będą jechać, że się czuję.
I return stronger than I left.
Ale no dobrze, 16-9. Co prawda nie mamy smoka w dżungli.
Nie, no to jest jakieś badziewie na bocie. 25 CS, bo oni się z creepami dzielą.
Kurwa. Co?
A, dobra, nie myślałem, że nie mają temu saporcie.
Im nie wychodzi.
No maj się dzielą, to jeszcze gorzej.
Jesteśmy trochę zacofany na supporcie. Taki strasznie słaby.
Ktoś się u nich leczy?
Serio?
Jak co? O, dobra, nie, idę pod kolektor i chuj. Mundo się na przykład leczy. Albo Lee Sin?
Close, close.
Albo Akali?
Dlaczego one są wszystkie takie mocne?
No, Akali ma 1.6. <laughs>
Prawdopodobnie jak złoży... Prawdopodobnie będzie również ten.
Found your weakness.
Panteon, bo złożyli tam odpowiedni.
Jaki odpowiedni chłop ma 1.4?
Ta, ale złożył tego. Mówisz, że ktoś się leczą, to mówię, że Panteon jeszcze będzie się leczyć.
Oh, trees. How I miss them.
Dobra. Chodzimy pod wieżę.
Nie sądzę. Po prostu możemy ją wziąć, kurwa.
Panowie, nie ma bardziej kompetentnej linii od waszej, niestety.
Po prostu możemy ją wziąć, Piotrek.
This place is destroyed by the void.
Piotrek!
<laughs>
Panowie, nie ma bardziej kompetentnej linii niż wy, więc idę tam puścić Heralda.
Okej.
Okej.
I kolejny KS.
Ta. O kurwa.
Idziemy na nie. Żartowałem. Nie, idziemy jednak.
Mam tego!
Pyk.
No i
That's how main plays.
nie, to jest już...
Forgiveness is hard.
Znaczy, może byśmy to wygrali, ale...
I ja uwielbiam wchodzić tak z WQ, bo ja się wtedy czuję jak taki pro player, jak walę w klawiaturę.
Możemy...
Walić w klawiaturę mocno.
W sensie to jest winable, to jest win.
No nie mocno. Się na tyle mocno, że nie mocno.
Stachu, potrzebowałbym twojej asysty.
Things I'm gonna do.
Kurwa. Albo! Nie, Ignite. Gdyby nie Ignite, to... Nie, no dobra, i tak tak.
An enemy has been slain. Turret plating will soon fall.
Ludę topa.
Musi zdjąć z jego tarczkę. RK?
Has destroyed turret for a thousand.
Cokolwiek?
Ja pierdzielę, co za shit. A.
W ogóle powinniśmy się zmienić midem, sądzę.
Nie, musimy na topie pomóc.
Idę smoka robić. Ten smok nam się przyda.
Dobra, robimy to.
A przeciwnikom jeszcze bardziej.
Łap. Teraz. Zabijecie go, kurwa. A jednak nie. Nie no, kurwa. Nie dajcie Mundo!
Ja pierdolę, to gówno, to gówno. To gówno.
Dobra, przyszedłem. Zobaczyłem, stwierdziłem, że gówno i przyszedłem.
<laughs>
Piotrek, proszę, nie mam, dobra, mam chwilę.
Ale o co ci chodzi? Dajwujemy go.
Nie. Tak jest.
Nice.
Powinien teraz przyjść taka Ewelina z one-shota.
Jak przyjdzie Ewelina, ten zone-shotujemy na moim buku.
Ewelina jest bez erki. A, jest u mnie. Lol. Ty kurde, długo gonili, szczerze mówiąc.
An enemy has been slain.
Ile AP ja potrzebuję, żeby móc z W, wiesz, ulepszyć?
Na stów. 100.
100.
Ile potrzebuję mieć pieniędzy, aby solo kernąć tę grę? W sensie nie pieniędzy w grze, tylko żeby Riotowi przelać.
No Boże, wiesz. No, cześć.
<laughs>
Piotrek, proszę.
<laughs> Ja pierdolę. Kurczaki! Tak blisko. Ale zginęła, nice.
Co robi tu Gwen z ciekawości? Czemu ona jeszcze tu stoi?
O, Phantom. Czy Infinity? Dobra, złożę Phantoma i później Infinity. No, potrzebuję. Jak złożę Infinity, to nie będzie stać mnie na ten, to nie. Trochę chujowo. Ale jednak, no jest ważne. Nice.
Double kill.
The hunting ground has changed, but the hunt is the same.
Nie, Gwen już nie ma ratunku dla tej Gwen.
O.
Ej, dałem je drugiego killa, Boże święty. Co ja zrobiłem, mogłem KS-ować.
Kurwa. Idziemy mi da, czy nie?
Właśnie nie wiem, co chcemy zrobić.
Ja odpuszczę. Nie, kurwa, Piotrek. Piotrek! Piotrek!
<laughs>
I can make a difference here.
Jestem idiotą. Da, przepraszam. Przepraszam wszystkich, ale mam downa. To co wygrałem to jest. O, żyję? O kurwa.
15, unlucky for them.
To jest do zrobienia. Dawaj.
Ja pierdolę. Ty to nie jest penta?
To jest nieoficjalne.
15 and counting.
Jeszcze Mundo będzie oficjalne.
Kurde, ja drugiego Herolda mam, przed chwilą go zrobiłem, mam jakieś z te.
Chodźmy stąd.
Nic nie ogarniam, co się dzieje. Piotrek, wchodź.
Kurczę, akurat nie miałem many.
Ale muszę stwierdzić, że mam ultra downa.
Ty też?
Nie, bo
<gasps> Ile?
na shortstufa nie złożyłem, kurwa. Złożyłem jakiś useless Phantom Dancer.
Ale nikt nie składa na Shortstufa.
No, przecież jesteś Kajsą.
No ale tak złożyłem Phantom Dancer, a nie wiesz.
No ale pan składa, o co jest złego w Fantomie?
To jest już w sezonie, nie wiem, dupa, cokolwiek.
No.
Umrę, jak tak zrobię?
Tak.
Down there, I was surrounded by nothingness.
Takie. That was good.
But I was never alone.
Chodźcie o smoka.
Memories comfort like the best.
Dobra, to jest GG, jeżeli coś takiego może przejść, to jest GG.
Ale to jest Z-main.
Piotrek, robimy dwóch na Shora?
This place is I'm going to save
Nie wiem.
This world is changing. We decide into what.
Enemy has been slain.
My scent hungers.
Przepraszam, mogę nie iść pierwszy. Jest upchany. Poczułeś się jak pro player, Piotrek?
No. Zaraz znajdę engage.
Okej.
Co oni robią? Ja pierdolę.
Oni się pytają. My ty bardziej
Co wy robicie, pacany?
And 70. Wow.
Bitches. Piotrek to nie blokuje jakby Akali. Ona ma większe zdolności niż my. Szkoda, że nie dałem jednego autoska więcej.
No.
Attack them in theirs.
Your team has destroyed
Zdarza się.
Okej.
IGWP.
Has disconnected.